Tottenham ogrywa Southampton w stosunku 3-1 i spycha tym samym rywali do Championship. Natomiast jeżeli chodzi o gospodarzy, rozgrywają oni dwie skrajne różne połówki. Pierwsza to totalna dominacja, druga to oddanie inicjatywy i prawdę powiedziawszy, gdyby tam była jakakolwiek inna drużyna z Premier League, to prawdopodobnie Tottenham wrzuciłby się sam na minę. Zanim jeszcze kilka słów o meczu. Przypomnę, że przed meczem ponownie miały miejsce protesty skierowane oczywiście w stronę Daniela Lewego i całego ENIC Group. Ponownie zebrały się duże grupy fanów noszących różne banery. Tutaj widzicie kilka fotek od Roberta ze Spurs Poland. Dzięki, Robert, po raz kolejny. Natomiast na samym Xie czy też innych mediach społecznościowych znajdziecie jeszcze więcej tego, jeżeli jesteście ciekawi. Wygląda to naprawdę potężnie, jeżeli chodzi o liczby osób zaangażowanych w te protesty. Wróćmy jednak do meczu. Słuchajcie, to co się działo w pierwszej połowie wyglądało naprawdę fajnie. Oczywiście, jeżeli chodzi o rywala, cóż, było to spodziewane. Southampton gra fatalnie i należało się spodziewać, że Koguty będą jednak tą lepszą stroną, natomiast każdy dobry mecz Tottenhamu jest na wagę złota, nie wybrzydzamy. Świetne zawody Brennana Johnsona, absolutne MVP tego spotkania. To jak Walijczyk się odnalazł w obu sytuacjach w polu karnym, to było coś, to było takie najwyższej próby zagrania. Instynkt strzelecki po prostu, który posiadał, nie wiem, Filippo Inzaghi czy inni najlepsi napastnicy. To jak Walijczyk się odnajduje w takich sytuacjach, jak on dochodzi, jak on jest szybki, jak instynktownie uderza tą piłką, wygląda naprawdę świetnie. I ponownie rusza tutaj dyskusja, czy te prawe skrzydło w tym systemie to jest ta pozycja, bo widać, że kiedy on tylko ma szansę pograć troszeczkę wyżej, czy bardziej środka tego pola ataku, wygląda to o niebo lepiej. I tak o ile Brennan Johnson zagrał dobre zawody, trochę zniknął nam Dominik Solanke, który chyba w drugiej połowie już lekko sfrustrowany z tą sytuacją, kiedy dostał tak na dobrą mało piłek, sam próbował coś stworzyć. W ogóle wziął udział też w sytuacji, kiedy to Ramsdale wylądował razem z napastnikiem Tottenhamu za polem karnym. Bramkarz rywali zagrał tam piłkę ręką, to nawet nie zostało zweryfikowane i to było troszeczkę dziwne. No i tak, idąc dalej, świetne zawody Jeda Spence'a, asysta przy pierwszym golu Johnsona, ten rajd lewą stroną fantastycznie i kolejne pewne interwencje w obronie. Pewny Vicario, który też wybronił 1 czy 2 groźne strzały rywali. Ile jeszcze w tej właśnie pierwszej połowie sam Romero mógł mieć dwa gole, tutaj akurat fantastycznie bronił bramkarz gości. Tak tej drugiej połowie niewiele się chce już powiedzieć. Tam było też troszeczkę szczęścia. Mówię, gdyby tam była lepsza ekipa od Świętych, to na bank Spurs byliby w czarnej dupie. No i chyba tyle o samym meczu. Było tutaj też rotowanie siłami. Wszyscy wiedzą, że to, co najważniejsze, wydarzy się teraz w czwartek. Jest to pewnego rodzaju podsumowanie. Będzie to podsumowanie tego sezonu. Nie mówię może o tym jednym meczu w czwartek, tylko tym dwóch meczu z Frankfurtem ogólnie. Natomiast wiadomo, że trener na pewno gra tu swoją pozycję, o ile jego los już nie jest przesądzony, natomiast wiadomo, że nie zostanie zwolniony teraz. Wydaje mi się też, że kilku zawodników być może określi swoją przyszłość. Naprawdę nie sądzę, żebym tutaj przesadzał.
No i to, co najważniejsze teraz czwartek, także dobrze, że dzisiaj nikt nie został kontuzjowany i pewne zmiany zostały dokonane, chociaż niektóre uważam mogłyby być dokonane później. Też nie do końca rozumiem, czemu Son zaczynał to spotkanie, a nie na przykład Mathys Tel, który mógłby się akurat wykazać na lewej stronie, ale to nie jest istotne, czekamy na czwartek.